Relacja nauczyciel-student powinna być oparta na wzajemnym szacunku. Po pierwsze, musimy unikać komunikacji jednokierunkowej, bo nam często wykładowcom wydaje się, że skoro my coś mówimy, to dociera do naszych odbiorców, a w istocie tak nie jest. Więc musimy sprawdzić, czy ten komunikat faktycznie dotarł. Jaką radę mogłabym jeszcze dać? Nie budzić sztucznego dystansu. Kolejna rzecz, żeby student nie bał się po prostu mnie. Jeżeli czegoś nie rozumie, mógł w każdej chwili zapytać. Od, od tego jestem, żeby przekazywać wiedzę. I to jest w tym momencie bardzo ważna rzecz, podstawowa. Kolejna ważna rzecz, żeśmy nauczyciele mieli szeroki repertuar jakby możliwości interpretacyjnych. Bo czasami student mnie nie słucha nie dlatego, że mnie nie szanuje, tylko po prostu może mieć gorszy dzień, może jego myśli, nie wiem, krążą zupełnie w innym kierunku, żeby mieć tą świadomość. Bo często to, jak budujemy relacje z innymi ludźmi, też dzięki temu możemy się bardzo wiele o sobie dowiedzieć, czy to nam odpowiada, co moglibyśmy poprawić, co moglibyśmy usprawnić. To też jest bardzo jakby istotne w naszym zawodzie, żeby nieustannie w jakiś tam sposób się rozwijać i też reagować na zmieniające się pokolenia, bo nie ukrywajmy się, studenci się zmieniają i my też powinniśmy za tym nadążać.